Witajcie w kolejnym odcinku programowania PLC. Już dość trochę spotykamy się tutaj na tej serii i omawiamy sobie po kolei funkcje, które później możecie używać w swoich projektach. Jednak każdy PLC nie polega tylko na wejściach cyfrowych, czyli systemie 0, 1. W tutaj naszym programie mamy też wejścia i też wyjścia analogowe, które po prostu mają tam jakąś wartość, między którą operują. Co to znaczy wejście analogowe i wartość, między którą operują? Sobie tu widzimy, mamy jakieś tam wejście, które tutaj jest bazowymi ustawieniami narzuconymi przez producenta. Tym się akurat nie musimy przejmować. Mamy dodatkowo jeszcze wyjście, które też tam ma jakieś dodatkowe wartości, które może przyjąć i też jest ustawione według producenta. Jednak jak wejdziemy w symulację, możemy zauważyć, że mamy tak zwany tutaj suwak i możemy przyjmować, znaczy nasze tutaj wejście może przyjmować odpowiednią liczbę, powiedzmy, no jakby to powiedzieć, wartości, które są podawane na naszym wyjściu. Więc mamy taki system, który pozwala nam działać w jakimś zakresie i na przykład ten zakres tutaj, jak widzimy, jest to chociażby wartość od 0 do 10 V. I tu mamy wypisane, które wejście odpowiada tym wartościom. Jeśli chodzi jednak o wyjścia, to tak samo te same ustawienia są, które pokazują, jaką wartość możemy podać na wyjściu. Ogólnie ustawienia tutaj naszych analogów są dość skomplikowane, ponieważ dzięki nim możemy mieć jakiś czujnik, który w danym zakresie pokazuje nam różne wartości i my tutaj na wejściu możemy odczytywać te wartości i możemy mieć też urządzenie, które na wyjściu będzie miało, znaczy na wejściu do urządzenia będzie miało jakiś przetwornik, który będzie właśnie potrzebował wartości analogicznych, czyli od jakiegoś zakresu. Dlatego mamy też wyjście analogiczne.
W następnym odcinku omówimy sobie, jak przekształcić sygnał analogowy w cyfrowy i jak sobie tym sygnałem sterować. Myślę, że taki wstęp do tych analogów jest dość jasny i zrozumiały, ponieważ wiem, jak czegoś tutaj nie powiedziałem i czegoś nie wytłumaczyłem, to wytłumaczę dalej, nie musicie się gorączkować, ponieważ zagłębiając się w świat analogii i tych wszystkich wejść analogowych, będziemy poznawać i omawiać po kolei bloczki funkcyjne, które wyjaśnią działanie całego tego systemu i jak go przekształcać, jak to działa i z czym się to je. Ja zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału i do następnego odcinka. Cześć!